Trochę mnie to interesuje, bo dotyczy mnie jako obywatela, a z drugiej strony mam na to wyjebane, bo wiem, że nie mam wpływu na takie ważne kwestie tak naprawdę.
You'll find the truth.
Cześć, słuchaj, mam dla ciebie jedno najważniejsze pytanie. Dlaczego wspierasz Marsz Wyzwolenia Konopi?
No dlatego, że ta inicjatywa jest mi bardzo bliska, po prostu mówiąc bardzo prosto, chciałbym jarać legalnie zioło w Polsce. I jest to absurd, że nadal tego się nie można zrobić, więc wspieram całym sercem chłopaków i trudne przedsięwzięcie z dużym stopniem <laughs> ryzyka, więc jakby no dlatego ich wspieram.
Okej, a jest tak, że jesteś z nami od wielu, wielu lat, prawda? Więc to jest na pewno fajne. Niewielu w sumie raperów w Polsce tak wprost popiera, przychodzi na marsze, więc dzięki wielkie za to. Ale słuchaj, mam dla ciebie jeszcze jedno ważne pytanie, które zadawałem wszystkim tutaj na marszu. Ile dla ciebie jest to nieznaczna ilość marihuany, którą każdy powinien sobie posiadać w domu i żeby prawo się nie czepiało, policja się nie czepiała?
No, dla mnie, moim zdaniem, tak jak mówiłem wcześniej, chyba nieznaczna ilość to powinna być taka, która jest jedną porcją dla palacza dziennie, czyli powiedzmy niech to będzie 1 gram. Czyli niech to będzie miesięczne zapotrzebowanie dla takiego palacza mogło być taką najmniejszą ilością, jaką można posiadać, tak mi się wydaje i byłoby to logiczne.
A jeżeli myślimy o krzaczkach, to ile to by było?
3 sztuki i też moim zdaniem da się wtedy zachować taki rozsądek, że ani ten ktoś nie może mieć nawet jakby, że tak powiem, zaplecza do tego, żeby coś z tym zrobić i jest to nawet logiczne, że to jest dla niego po prostu.
A wiesz, co jest fajne, bo to, co powiedziałeś, jest tak naprawdę też stosowane w innych państwach, prawda? W Stanach Zjednoczonych jedna uncja, czyli 28 gramów, nikomu nie przeszkadza i tak dalej, w zależności od stanu. Na przykład Czesi mają 10 gramów jako taką ilość nieznaczną w swojej tabeli granicznej. Czy byłbyś w stanie na przykład zaakceptować mniejszą liczbę w Polsce, chociażby, żeby już po prostu ułatwić nam trochę?
Oczywiście nawet gdyby to było ilość, nie wiem, powiedzmy 3 gram czy 2 gram, jakie można przy sobie posiadać, to by było okej, wiesz. Ten czeski limit 10 też jest rozsądny, bo po prostu, no, ja wiem, no to tyle, jeżeli mogę mieć, idąc sobie gdzieś, nie wiem, na imprezę z kolegami albo, nie wiem, gdzieś jechać, to jest bardzo dużo, tak mi się wydaje, więc spoko, no.
Słuchaj, a obserwując na przykład te trendy na całym świecie i tak dalej, uważasz, że kiedy w Polsce pojawi się dekryminalizacja marihuany albo legalizacja marihuany? Rozdzielmy to na dwie części.
Kurde, no ja jednak chyba bardzo, bardzo sceptycznie, to znaczy nie sceptycznie, przepraszam, pesymistycznie na to patrzę i wydaje mi się, że chyba nie prędko, ale Chociaż ten pierwszy krok taki, w którym zaczynają się organy sądowe i organy, nie wiem jak to nazwać, państwa, władzy edukować w tej kwestii, że to jest tak, a nie inaczej i że te CBD jest już po stronie legalnej, <clears throat> to jest taki może dobry znak, że coś się stanie. No ale jakbym miał tak wyrokować, no kurczę, trudno mi powiedzieć. Ja bym chciał, żeby to się stało w przeciągu 2 lat na przykład, wiesz, i to by było rozsądne, bo myślę, że stworzenie jakiejś ustawy, która by to rozsądnie ujęła, to jest żaden problem. To ja jako laik bym to napisał teraz tu na kolanie i to by działało super. To jak zajmie się to ktoś tym, kto jest na przykład w tym zorientowany i w kwestiach prawnych i politycznych, to zrobiliby to jeszcze szybciej.
Właśnie widzisz, jest kwestia tutaj trochę też polityki, że nie do końca na przykład w obecnym Sejmie mamy osoby, które mogłyby wspierać ten projekt, więc tutaj na pewno musimy szukać też sojuszników w tym zakresie. Nie wiem, czy się interesujesz w ogóle polityką.
Interesuję się tak, wiesz, z racji jakby no takich mojego sceptycznego nastawienia i raczej tak jakbym oglądał średniej klasy przedstawienie, to jakby tym się interesuję bardziej. Jak działa ten mechanizm, wiesz, i w ogóle jestem raczej po stronie tych wątpiących, że jakby takie angażowanie się mocne w politykę w obecnej formie, takiej jaka jest w naszej cywilizacji, przyniesie jakiś tam skutek, natomiast nie mam jakiejś alternatywy do tego, więc trochę mnie to interesuje, bo dotyczy mnie jako obywatela, a z drugiej strony mam na to wyjebane, bo wiem, że nie mam wpływu na takie ważne kwestie tak naprawdę. No.
Widzisz, bardzo fajną sprawą jest to, że chociażby w Stanach Zjednoczonych większość tego, jak wprowadzali legalizację marihuany, wynikała z referendum. Więc chyba najważniejsza dla nas sprawa to jest przekonać po prostu zwykłych ludzi, żeby byli za legalizacją.
Tak, ale takie referenda już chyba były prowadzone, nawet ostatnio kilka razy też chyba i nawet w ważniejszych sprawach rząd te referenda banował. Na przykład gdy o sześciolatki, które szły do szkoły na przykład. To była jedna rzecz, sprawa. Tam powiedzmy, nie znam innych, nie chcę teraz czegoś nie przytoczyć, co nie miało miejsca, ale akurat to pamiętam. No to
Ale prawdą jest to rzeczywiście, że nawet jak zbierzesz sporo podpisów, to rządzący mogą to olać.
oczywiście, że tak. Mają podobno konstytucja nakazuje tam po jakiejś ilości zebranych podpisów usiąść nad tym i się pochylić. Natomiast nie wiem, jak to pochylenie się wygląda, na jakiej zasadzie to jest, że okej, przeczytaliśmy dziach do śmietnika i tyle, więc wiesz.
A wspomniałeś wcześniej o suszach CBD. Jaka jest twoja opinia na ten temat? Korzystasz z nich?
Skorzystałem kilka razy na zasadzie ciekawości i jaki to ma wpływ i jaka jest różnica i jakby nie jest to dla mnie produkt. Nie posiadam tego typu jakby schorzeń, których by mi to pomogło. Natomiast uważam, że spoko. No, na pewno się ktoś znajdzie, kto mógłby z tego korzystać.
Okej, to jeszcze na sam koniec chciałem zapytać ostatnie pytanie, bo to jest sprawa gorąca sprzed kilku dni. Co myślisz o wyroku bonusa RPG? RPK. <laughs> Patrz.
No wiesz, myślę, że no, z tego, co mogłem przeczytać i dowiedzieć się, tak jak z mediów, to sprawa jest Grubymi nićmi szyta i jakby jedyne, co mogę powiedzieć, to życzę mu jak najbardziej tego, żeby się skończyło pozytywnie dla niego to i żeby sąd rozpatrzył to w końcu tak, jak to powinno być rozpatrzone. I cały ten ruch związany ze sprawą tego małego świadka koronnego, którym się chyba Piotrek Liroy też zajął, jest pośrednio chyba wywołany też takimi sytuacjami, w których wiele osób cierpi z tego powodu. Więc no, życzę wszystkim, którzy mają takie problemy, żeby się to jak najszybciej wyjaśniło wszystko, no, pozytywnie.
Super, mam nadzieję, że rzeczywiście będziemy wkrótce żyć w trochę lepszym państwie, takie sytuacje nie będą miały miejsca, no i że jak zobaczymy się na następnym marszu, to będziemy po prostu świętować tylko to, że kulturę konopi.
Zwyciężyła.
<laughs> Super, dzięki wielkie za wywiad, wszystkiego dobrego.
Tak jest.